Jedziesz na wakacje do Egiptu? Uważaj, bo może dopaść cię klątwa faraona. Nie, to nie żadna starożytna magia. To potoczne określenie na ostre zatrucie pokarmowe, które co roku zaskakuje wielu turystów. Wszystko przez inną florę bakteryjną w wodzie i jedzeniu, do której nasz organizm po prostu nie jest przyzwyczajony. I to cała tajemnica. Do tego dochodzi upał, niższe standardy higieny w niektórych miejscach, trochę wakacyjnej beztroski i zamiast cieszyć się urlopem nad basenem czy przy barze, możesz go spędzić niestety w toalecie. Jak tego uniknąć? Pij tylko i wyłącznie wodę butelkowaną. Używaj jej nawet do mycia zębów. Unikaj lodu w napojach, wybieraj potrawy dobrze ugotowane i gorące. Możemy się z tego śmiać, że klątwa faraona to magia rzucona przez starożytnych przodków. Ale zatrucie pokarmowe potrafi być jak najbardziej prawdziwe i dość uciążliwe. Obserwuj nas, jeśli chcesz więcej praktycznych wskazówek.